And broken mirrors.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Vespar. Witam was w kolejnym odcinku Ucieczki przed światem, dawno już nieobecnym, tak. I powiem wam, że nadszedł już czas i dzisiaj rozpoczynamy wielkie przygotowania, aby pokonać wielkiego, złowieszczego smoka, który czai się gdzieś w czeluściach oddali tego świata, a nawet powiedziałbym innego, żeby nas pożreć. Taki bardzo dramatyczny wstęp, wiem. No i tak, no i dzisiaj zaczniemy sobie przygotowania. Po pierwsze, co musimy zrobić? Musimy sobie zrobić diamentową zbroję, bo bez tego ani rusz. Mam troszeczkę doświadczenia. Jak widzicie, nie próżnowałem troszeczkę przez ten czas nieobecności tej serii. Tu trochę strzał mam, nawet mam już tyle tych oczów. Tak, z czego jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że to pomoże nam w miarę sprawnie odszukać fortecę, chociaż wiecie, mamy tutaj świat na wielkich biomach, to ja nie wiem, czy to się czymś różni, ale mam nadzieję, że nie. I dzięki temu pozwoli nam to na szybkie i bezproblemowe zarazem zgładzenie dragona. I dużo expa będzie. Dobra, więc tak. Zaraz opróżnimy. A w ogóle to cześć, powitajcie nowego skina. Znaczy ten skin on jest tylko tak chwilowo, jak wiecie, czasami mam taką fazę, że lubię sobie skina zmienić, ale nie bójcie się, na decydującą walkę z dragonem już będę normalny. Mam nadzieję. Tak z leksza, czasem, ewentualnie. Tak, idziemy. Tak, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz wam powiem, nie będę nabijał wszystkich achievementów, bo niektóre z nich są chore. I naprawdę nie mam ochoty marnować na to czasu. Chcę zarąbać Dragonia Zera i być Dovahkiinem. Dobra. Na ile maksymalnie tutaj Aqua Affinity Protect. Dobra, nie będę tego czytał, nieważne. Yes. Nie wiem, jakieś nowe enchanty chyba pododawali. O nie! Mamy za mało levela. Protection 1 może być. Jeszcze... No gitara, jakieś mamy tu dziwne enchanty, których w życiu na oczy nie widziałem. W ogóle zobaczcie, co pododawali. Attack damage, yes! Mamy Sharpness 1 i nasz Diamond Sword ma równo ataku 7, a Kill off 5. No to jest po prostu epickie. Czekajcie, szczelimy sobie enchanta Kill offa.
Efektywnicy jest. Dobra. Cudownie, zbroję już mamy. Tak, będziemy musieli zahaczyć jeszcze o potiony, które tam mamy w naszej wieży Saurona. No i w zasadzie już będziemy ruszać. Tak, tylko jeszcze przeczyszczę ekwipunek, jeżeli pozwolicie, bo tutaj mam trochę tych śmieci. Niektóre z tych rzeczy nam się przydadzą, takie jak dynia. Właśnie jedną mam, wiaderko. No myślę, że no w zasadzie doesn't matter, czy mam je jedno, czy więcej, więc wezmę więcej. To nie, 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 nie. Dobra, tak. Drewno w razie potrzeby, gdyby było. Wiecie, po co mi jest dynia? Mam nadzieję, że wiecie, kurde, bo jak nie, to hańba wam. Tacy z was znawcy Minecrafta. Po prostu, żeby endermany się od nas nie odteleportowały albo do nas. <gasps> Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, cudownie. Dzisiaj znowu mam troszeczkę taką jakby padakę, ale jestem najarany i chcę już zabić tego smoka. Tak, czy my coś stąd potrzebujemy? Obsydian raczej nam się nie przyda. Tak, to nam się przyda. Oczywiście nie mamy nigdzie patyków, a mamy. Tak. Szczelimy sobie trochę torczy. Normalnego też weźmiemy węgla troszkę. Oczywiście żarcie. Ewentualnie wszystko. <laughs> Dobra. Tutaj mamy żelazo, nam się nie przyda. No tak, mamy to, to, to. W zasadzie co jest nam więcej potrzebne? No tak, wiadomo co. To, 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 to. Jeszcze trzeba by było zrobić łuk, nie? Dobra, z tego to zrobimy. Pyk. Tak się to pimpa, patrzcie, kurde, nawet tak nie umiecie. O, sorry. Dobra, a z tego zrobimy sobie więcej torczy. Torches! Jest! Jest, mamy łuk, możemy iść na jumpreskę. Stejki, oczywiście mięso musi być. Czekajcie, czy coś jeszcze? Żarcie mamy. Zbroję mamy. Jeszcze mamy nawet tą zapasową, gównianą. To tą dopiero założymy na miejscu. Wiecie, żeby nie zarysować jeszcze, żeby smok po prostu nasrał w gacie z wrażenia. Weźmiemy sobie trochę śnieżek, bo wiem z tego, co wiem. Wiem z tego, co wiem, oczywiście ambitne zdanie. Wiem z tego, co wiem, że smok dostaje dużo damage'a, jak się w nim rzuci śnieżką. Po prostu nie lubi. Pająk, chodź tu. Haha, giniesz, giniesz! Tak, podnieta. No dzisiaj o Jezus, co to mnie tak mopki... Uhuhu, pełna armia, dawać. Dawać. Już krótka taka mała rozgrzewka przed naszym smokiem.
Patrzcie, jakich porobiłem, kurde faja! W ironowej zbroi. Co to kuźwa jest level hard, czy co jest grane, że tak mnie te mopki kochają dzisiaj? Więc tak. Kurczę, szkoda, że wyruszamy w nocy, ale kto bogatemu zabroni? Przecież możemy iść i się wyspać. Tak. Nie zamykamy drzwi, niech nam piździ po nocach, balkon otwarty, no oczywiście. Co tam, że na dworze śnieg pada? O, do kominka mi leci. Okej, wyspaliśmy się, było cudownie, taki piękny sen był. Okej, więc tak, ruszamy. Staniemy sobie na środku naszego brzydkiego podwórka, które jest ciągle przybite. Pizd. Hech. O, patrzcie, villager. Ale tutaj wioski nie ma gdzieś za blisko, więc to mnie dziwi. Chociaż nie wiem, czy w tamtą stronę podróżowałem. Chyba nie, nie szkodzi. Prowadź nas, perło kresu. Pam, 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 pam. Wróciliśmy po bardzo długiej, krótkiej przerwie. Oko kresu. To się chyba tak nazywa. Eye of Ender. Give me some. Uhuhu. Całe życie na krawędzi. Pum, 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 brum, bum. Cave system. Nie no dobra, więc na razie idziemy tam. To troszeczkę nam zajmie. I ja mam oczywiście tego pełną świadomość, że w zasadzie możemy tak iść naprawdę długo. Więc ja teraz zrobię cięcie i słuchajcie, nie przeskoczymy nagle tym magicznym teleportem, tylko po prostu włączę przyspieszenie czasu. O, żegnaj Rarity, tak. <gasps> Potiony żeśmy mieli wziąć, widzicie, kurczę, dobrze, że mi przypomnieliście. Kurde faja, ale byłby ząg. Tutaj ja gadam, że się nie wybieram do smoka bez potionów, a to bym <laughs> bez nich poszedł po prostu. Intelligence fucking Ewa. O właśnie, wypiłem sobie potiona na speeda, żeby po prostu być tam szybciej, gdziekolwiek tam idziemy. W ogóle tak, nie mówiłem wam, gramy na Minecrafcie 1.6. Cudownie. Może jakiegoś kunia znajdziemy po drodze. O, kunia znacie? Ja mam nadzieję. No, ileż to można iść po tych schodach. Tak, sam budowałem tą wieżę, a teraz narzekam. Moje jeziorko. Co tu mamy? Instant tons of damage. Get out from me with this shit. Aha, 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 aha. Gitara. Pom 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 No właśnie, i słuchajcie, jeszcze jak będzie te przyspieszenie czasu za momencik, to włączę wam jakiś taki music dla nastroju, mam nadzieję, jakiś fajny uda mi się tam wygrzebać, w miarę bez jakichś tam specjalnych praw autorskich, żeby mi potem nie blokowali filmu albo nie grozili, że zablokują mi cały, cały film i potem będę płakuniać, że nie widzieliście i będzie smutek na sali i smutna buba i w ogóle, jak zwał, tak zwał. Więc dlatego teraz cięcie i delektujcie się wyrąbistą muzyczkę.
Bring the noise! Now we're talking.
Okej, moi drodzy, chyba już pomału znaleźliśmy. Kurczę, powiem wam, że ta forteca jest chyba bliżej niż ja w ogóle myślałem, naprawdę. Bo skoro już nam gdzieś uciekają nasze te, chyba w tą stronę gdzieś tutaj mniej więcej, więc fajnie, że nawet mamy efekty jęsy na tym, na Kajlofie, to szybko pójdzie, mam nadzieję. Czekajcie. O, kurczę, właśnie nie wiem, jak to za bardzo sprawdzić, bo... A nie, tu w dół po prostu. Czekajcie, no to jak po prostu w dół, no to chodźcie, ryjemy tak na chama. Mam nadzieję, że się nie zjaramy jakoś. Wow! A to ci niespodzianka.
No tak, no cave system, no to by nawet wypadało, żeby tu gdzieś była twierdza. No to kopiemy w dół. Tradycjonalnie. A, tylko że gorzej jak tam wpadniemy do tej fortecowej lawy. No ale dobra. Może jakoś przeżyjemy. Co tam? Jakoś to będzie, no nie? <gasps> Jest! Udało się! What the fuck, te małe gówna. Panie i panowie. Udało się. We found fucking goddammit Ewa Forteca. Tak jest. Activate the portal. Ostatnia perła. Wsadzimy ją w następnym odcinku. Spokojnie. Ten odcinek poświęćmy jeszcze troszeczkę na... O! Znowu ten mały silverfish. Poświęćmy jeszcze troszeczkę na eksplorację, bo widzicie, tu jest troszeczkę tego kamulka. Przyda się troszeczkę później jako trofeum. Tych zwłaszcza niepowtarzalnych sobie troszeczkę wykopię. Wiecie, jako trofeum będzie. Fajne. Aha, szkielet nas tam wita już. Bardzo... O! Ile mobków. Jest tutaj troszeczkę faktycznie potworków. No spokojnie, ja tutaj sobie troszeczkę pomaszuję butony i pozabijam te moby. Tak jest. O, lapis lazuryt. No proszę bardzo, no to sobie weźmiemy, to jest dość rzadki surowiec. Dobra, więc tak. Tutaj mamy portal. Ja myślę, że wyłączę go. Wow! Nagle w moim ekwipunku pojawiło się so many przedmiotów. Ofniemy go, a co tam? Kto bogatemu zabroni? Czekajcie, jeszcze tak. Skoro tak, mamy darmowy śmietnik. <laughs> No to co? Skorzystamy, no nie? To nam niepotrzebne. Kobel. Kobel się może przydać, wam powiem. Więc go sobie zostawimy. Ups. Sorka. Nie! Nie!
Every night in my dreams, I see you, I feel you.
Nie! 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 No nie wierzę w to!
How the fuck? Jeszcze wiecie dlaczego panicznie nacisnąłem F3, żeby kuźwa zrobić screenshota koordynantów? No jak to możliwe? How the fuck? Dlaczego ja muszę mieć zawsze takie szczęście, że cholera choćby nie wiem co, chociażby już w przedostatnim odcinku coś na przekór musiało mnie cholera jasna zabić? No i co ja zrobię z tymi 7 diamentami? Chyba mogę sobie wsadzić w dupę, bo zbroi z nich już nie zrobię. No co z tego, że mam wpis do Irona? W ironowej zbroi zabić smoka wszystkie strzały, prawie całe żarcie poszło się rozmnażać. Fucking hell! No! Mogłem wsadzić tam pieprzoną perłę, to byśmy już w endzie wylądowali, ale nie, lepiej budować napięcie. Jeszcze teraz będę musiał pozapieprzać endermanów, żeby znowu zrobić te pieprzone perły. Can't fucking believe it, no! Takie coś, no ja nie wiem, no. Czemu ja mam takie pieprzone szczęście, żeby zawsze, no... Dobra, walić to. Ech, a miałem się tak pięknie już z wami pożegnać, tak pięknie zbudować napięcie. Czy uda mu się wejść do portalu? No kuźwa, nie udało mi się. Nie! Po co? Ech. Dobra, ochłonąłem już trochę. Słuchajcie, widzimy się w piątek o 19:00. Ech, w ostatnim odcinku Minecraft Ucieczki przed światem, gdzie to mam nadzieję uda nam się jakimś cudem rozpieprzyć smoka i mam nadzieję uda nam się dotrzeć i nie wpaść do pieprzonej lawy i mam nadzieję, że to będzie fajny odcinek, bo tam też wcześniej wspomniane podziękowania dla wszystkich, którzy pomagali przy serii wypiszę. No i dobra, no do zobaczenia w piątek o 19:00. Mam nadzieję, że będzie to dla was taki fajny serial. No dobra serial. No myślę, że będziecie też czekać, bo jestem też bardzo ciekawy, jak to się nam uda, czy nie uda w tym endzie i zobaczymy, co będzie na zakręcie i w ogóle takie rymy bez sensu walę, bo już jestem zły i w ogóle to już się z wami żegnam. Na razie.